All right. So walk me through what happened.
I don't honestly know what happened. I was in bed asleep and we heard a noise, and the second I was able to open my eyes, somebody grabbed me and jerked me out of the bed and slammed me down on the ground and started tying me up and put a knife to my throat and told me don't move.
Okay. Okay. Okay.
They were punching him over and over and over, and because he was fighting back, and I was just letting him do it. And
What's your husband's name?
Ernest Ibarra.
Witam Was w prosektorium, moi drodzy rezydenci. Załóżcie więc swoje rękawiczki i przygotujcie skalpele. Zaczynajmy. Pomyśl na chwilę, że jesteś w związku. Twoja druga połówka nie daje ci uwagi, na jaką zasługujesz. Chwilę zastanawiasz się, co z tym zrobić. Przychodzą ci do głowy różne pomysły. Może zwyczajna rozmowa, myślisz sobie? A może zapiszemy się na terapię? A może po prostu zakończyć to wszystko? Tak czy siak, jestem pewny, że waszym pomysłem nie byłoby morderstwo. Jednak Samantha Wohlford myślała inaczej. Jej historia zaczyna się w mieście Mount Pleasant, stan Teksas. Jest to stosunkowo niewielkie miasteczko z populacją około 14 tysięcy mieszkańców. Tam w rodzinie Wohlfordów 28 sierpnia 1989 roku przyszła na świat Samantha Wohlford. Była najstarszą z trojga dzieci i przez całe lata 90. oraz początek nowego tysiąclecia miała stosunkowo przyjemne dzieciństwo w kochającej pięcioosobowej rodzinie. W wieku nastoletnim była lubiącą modnie się ubierać młodą dziewczyną, a dorastając mocno wciągnęła się w erę internetu. Aktywnie korzystała z mediów społecznościowych i rzadko można było ją zobaczyć bez połączenia z siecią. W wieku 19 lat, gdy była wciąż w liceum, Samantha poznała swojego pierwszego chłopaka. W tym samym roku został on ojcem jej pierwszych dzieci, bliźniaków. Bliźnięta nie były planowane, dlatego też ich związek nie trwał długo. Para rozstała się wkrótce po porodzie, przez co Samantha została sama z dwójką dzieci. Znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Miała dwie małe buzie do wykarmienia, a prawie żadnych pieniędzy, umiejętności, zawodu ani planu. Wydawało się, że była dopiero na początku długiej i wyboistej drogi. Tak było przez kilka miesięcy, aż w 2008 roku trafiła do salonu tatuażu. Chociaż pieniędzy brakowało, Samantha czuła, że zasługuje na to, żeby od czasu do czasu zrobić coś dla siebie. Podążając więc za tą filozofią, jeden więcej by nie zaszkodził, prawda? Ale właśnie tam natknęła się na innego klienta. Kogoś, kogo wcześniej nie znała. Miał na imię Ernie. To przypadkowe spotkanie sprawiło, że zaczęli ze sobą rozmawiać, a wkrótce potem zaprzyjaźnili się i zostali parą. Ernie, którego pełne imię brzmiało Ernest Ibarra, urodził się w Boże Narodzenie 1985 roku. On również dorastał w kochającej rodzinie i choć jego rodzice się rozstali, utrzymywał z nimi regularny kontakt. Rodzina opisywała go jako pogodnego i troskliwego młodego mężczyznę, który byłby gotów oddać swoje ostatnie ubranie, by pomóc innym w potrzebie.
W młodości Ernie był molem książkowym, jednak z wiekiem odnalazł swoje powołanie w grach komputerowych. Z ogromną pasją spędzał długie godziny przy Halo, Call of Duty czy World of Warcraft. Po ukończeniu szkoły średniej zapisał się na zajęcia komputerowe, ale podjął pracę jako stolarz w firmie Telco Woodcrafters, aż w końcu w jego życiu pojawiła się Samantha. Na samym początku wszystko układało się dobrze. Choć Samantha nie pracowała, Ernie zarabiał wystarczająco dużo, by utrzymać całą czwórkę. Jednak już 3 lata później, w 2011 roku, Samantha znów zaszła w ciążę. Tym razem ojcem był Ernie, a owocem tego związku okazały się kolejne bliźnięta. Dwoje nowych dzieci oznaczało dodatkowe wydatki, ale Ernie poradził sobie, podejmując dodatkową pracę w pizzerii Little Caesars w Mount Pleasant. W 2013 roku, w wieku 24 lat, Samantha urodziła swoje piąte i ostatnie dziecko. To właśnie w tym momencie ich związek zaczął się psuć. Owszem, wcześniej zdarzały im się małe kłótnie, jak to w każdej relacji, ale teraz sytuacja stawała się coraz bardziej burzliwa. Niektóre spory były dość abstrakcyjne. Ernie był zapalonym graczem i często brał udział w grach RPG, wcielając się w różne postaci w wirtualnym świecie. W jednej z tych gier jego postać poślubiła inną postać. Ten wirtualny ślub doprowadził Samanthę do ogromnej zazdrości. Kiedy Samantha dowiedziała się o tym growym ślubie, wybuchła ogromna kłótnia i aby zakończyć spór, Ernie oświadczył się też Samancie. Nawyki Ernesta związane z graniem często prowadziły do kolejnych spięć. Samantha twierdziła, że jest nieobecny, nie poświęca czasu ani jej, ani dzieciom. Ernie jednak naprawdę lubił gry. To była jego forma relaksu, szczególnie po całym dniu pracy na dwóch etatach, by utrzymać rodzinę. W obliczu tej nieobecności Ernesta i własnej potrzeby uwagi, Samantha skierowała się w stronę YouTube'a, gdzie założyła swoje konto. Na początku publikowała komentarze dotyczące programów telewizyjnych emitowanych w ciągu dnia, ale z czasem jej nagrania zaczęły koncentrować się bardziej na niej samej.
Hey guys, I was asked to do a video 15 weird things about me. So, number one, I have twins. Every time I get pregnant, I have two sets of twins. Number four, I am completely obsessed with vampires. I think they're amazing and beautiful and awesome, and like I love vampire movies. Of course, I'm not a big Twilight fan. I don't like Twilight. Number five, I am a complete makeup addict. I probably have $3,000-$4,000 invested in makeup. I am obsessed with. Number six, body modifications. I think are amazing. Like, I'll sit and watch YouTube videos of people getting their tongue split. Number eight, I'm one of the most opinionated people you will ever meet, and I freaking hate it when people sit there and, like, if I have an opinion on something and they want to argue my opinion, it pisses me off really bad.
Number 12, I'm a complete dreamer. I think that anything can be possible. Number 14, I've always wanted to be an actress.
Samantha zaczęła tworzyć krótkie vlogi o swoim życiu. W tych nagraniach często mówiła, że życie jest dla niej trudne. Narzekała na swój związek i na dzieci. Jednocześnie przyznawała się, że właściwie przez cały dzień nic nie robi, tylko ogląda Netflixa i gra w gry komputerowe. W tle jej nagrań słychać było dzieci biegające i krzyczące po domu. Podczas gdy Ernie harował na dwóch etatach, by utrzymać rodzinę, Samantha z jednej strony publicznie narzekała na brak wsparcia i trudne życie, a z drugiej w rzeczywistości spędzała czas na platformach rozrywkowych i w internecie. Na YouTube i w mediach społecznościowych Samantha przedstawiała się jako osoba, która walczy z trudami życia codziennego, ale jednocześnie była bardzo aktywna online. Lubiła dzielić się swoimi przemyśleniami i marzeniami. Często mówiła o tym, że chciałaby zostać aktorką albo kimś sławnym. Mimo że miała już 5 dzieci, kreowała się na kogoś wciąż młodego, wolnego i nieszczególnie obciążonego obowiązkami rodzica. W domu jednak atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Samantha coraz częściej obwiniała Erniego za swoje nieszczęście. Twierdziła, że nie poświęca jej czasu, że bardziej interesują go gry niż ona i dzieci. Ernie natomiast był przekonany, że robi wszystko, co w jego mocy. Pracował po wiele godzin dziennie, a gry komputerowe były dla niego jedyną formą odpoczynku. W swoich nagraniach Samantha powtarzała, że czuje się samotna i niedoceniana. Choć miała rodzinę, 5 dzieci i partnera, jej życie przedstawiała jako pełne pustki i niespełnionych marzeń. Samantha coraz częściej uciekała online, by znaleźć tam uwagę i akceptację, których, jak twierdziła, brakowało jej w domu. YouTube, Facebook i inne portale stały się dla niej miejscem, gdzie mogła mówić o swoich problemach i gdzie czuła, że ktoś jej słucha. Zaczęła więc publikować jeszcze więcej treści, a jej filmy stawały się coraz bardziej osobiste. Skupiła się na tym, jak bardzo jest nieszczęśliwa, jak ciężkie ma życie i jak czuje się niezrozumiana przez partnera. Takie zachowanie nie pozostawało bez echa. Ernie czuł się zraniony tym, że jego partnerka publicznie narzeka na ich związek i że przedstawia go w złym świetle. Próby rozmowy niewiele pomagały. Samantha potrzebowała coraz więcej uwagi i coraz częściej szukała jej na zewnątrz. W swoich vlogach mówiła też o tym, że marzy o sławie i bogactwie, że czuje, iż życie ma jej do zaoferowania coś więcej. Wspominała, że chciałaby wyjechać, rozpocząć karierę, wyrwać się z monotonii i obowiązków. Mimo że Ernie pracował bardzo ciężko, by utrzymać rodzinę, pieniędzy ciągle brakowało. Piątka dzieci, rachunki i codzienne wydatki sprawiały, że sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Samantha wciąż nie miała ani zawodu, ani pracy, a jej życie kręciło się wokół internetu. Ernie był zmęczony, często wyczerpany fizycznie i psychicznie. Pracował na dwa etaty, a mimo to musiał jeszcze zmagać się z coraz większym niezadowoleniem partnerki.
Kłótnie stawały się coraz częstsze. Samantha narzekała, że Ernie spędza zbyt dużo czasu w pracy i na grach, a zbyt mało z nią. On natomiast uważał, że nie docenia ona jego wysiłków i że sama nie wnosi nic do ich wspólnego życia. W swoich nagraniach Samantha coraz bardziej idealizowała życie, którego nie miała. Mówiła o tym, że chciałaby być aktorką, że jej marzeniem jest sława i wolność. Jednocześnie coraz mniej interesowała się realnymi obowiązkami i problemami. Samantha coraz częściej publikowała w internecie, czasem nagrania wideo, a czasem wpisy w mediach społecznościowych. Wielu jej znajomych zauważało, że szukała uwagi i pragnęła być w jej centrum. Samantha mówiła, że internet jest miejscem, gdzie może być sobą i gdzie ludzie ją słuchają. W tym samym czasie jej relacja z Ernim stawała się coraz bardziej napięta. Samantha oskarżała go o brak zaangażowania i twierdziła, że nie czuje się już kochana. On z kolei próbował jakoś to wszystko pogodzić, pracę, dom, dzieci, ale zaczynał czuć, że jest na granicy wytrzymałości. W miarę jak kolejne lata mijały, Samantha coraz częściej fantazjowała o innym życiu. W swoich nagraniach wspominała o tym, że zasługuje na więcej, że powinna być kimś ważnym, a nie tylko matką piątki dzieci zamkniętą w czterech ścianach. I wtedy w jej głowie zaczęły kiełkować pomysły, które miały zmienić tą sytuację. Z czasem frustracja i pragnienie uwagi zamieniły się w coś o wiele mroczniejszego. W miarę jak Samantha spędzała coraz więcej czasu online, zaczęła nawiązywać nowe kontakty z innymi mężczyznami. W swoich mediach społecznościowych flirtowała otwarcie, a czasami nawet spotykała się z nimi w prawdziwym życiu. Zaczęła zdradzać Erniego, chociaż jednocześnie nie chciała kończyć związku. Wolała, żeby to on wciąż zapewniał jej stabilność finansową. Jej potrzeba atencji rosła, a każdy nowy komentarz, polubienie czy wiadomość tylko ją w tym utwierdzały. Znajomi zauważyli, że Samantha stała się zupełnie inną osobą, mniej skupioną na rodzinie, a bardziej na kreowaniu wizerunku gwiazdy internetu. Dom, w którym mieszkali, stawał się coraz trudniejszy do utrzymania. Piątka dzieci generowała ogromne wydatki, a Ernie pracował niemal bez przerwy. Samantha z kolei nie pracowała zawodowo i całymi dniami siedziała w internecie. Napięcie rosło coraz bardziej. Samantha obwiniała Erniego, że to przez niego jej życie wygląda tak, jak wygląda. On próbował tłumaczyć, że robi co może, ale dla niej to nigdy nie było wystarczające. Z czasem ich sprzeczki stawały się coraz bardziej gwałtowne. Samantha nieraz groziła odejściem, a nawet zabraniem dzieci. Bywało, że przy znajomych Samantha mówiła o Ernim w bardzo negatywny sposób, przedstawiając go jako złego i nieuczciwego człowieka. Jednak za zamkniętymi drzwiami to ona coraz częściej zachowywała się agresywnie. Zdarzało się, że manipulowała sytuacjami tak, aby zawsze wychodziła na ofiarę, a Ernie na potwora. W tym momencie Samantha zaczęła rozważać coś, co dla większości osób byłoby niewyobrażalne. Zamiast rozstać się z Ernim i ułożyć sobie życie od nowa, Samantha postanowiła obrać znacznie mroczniejszą drogę. W jej głowie zaczęła kiełkować myśl, że jedynym sposobem na rozwiązanie jej wszystkich problemów będzie pozbycie się Erniego na stałe. Nie chciała jednak zrobić tego sama. Zaczęła więc szukać pomocy wśród swoich internetowych znajomych i nowo poznanych ludzi.
Na czatach i w prywatnych rozmowach zaczęła sugerować, że Ernie jest dla niej zagrożeniem. Kreowała obraz mężczyzny brutalnego i toksycznego, a jednocześnie wplatała w to sugestię, że ktoś powinien coś z tym zrobić. Jedną z osób, które szczególnie mocno wciągnęła w swoją sieć manipulacji, był Jose. Samantha flirtowała z nim online, a z czasem ich relacja stała się coraz bliższa. Jose był podatny na wpływy, wierzył jej wersji wydarzeń i coraz bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że musi jej pomóc. Do tego grona Samantha dołączyła jeszcze kilku znajomych, w tym dwie kobiety i jeszcze jednego mężczyznę, którzy uwierzyli w jej opowieści o okrutnym Ernim. Dla nich Samantha była ofiarą, którą należało ratować. W rozmowach Samantha potrafiła być bardzo przekonująca. Łączyła elementy prawdy z wyolbrzymieniami i kłamstwami. W ten sposób budowała obraz Erniego jako kogoś, kto ją kontroluje, ogranicza i niszczy. Twierdziła nawet, że boi się o własne życie. W ten sposób doprowadziła swoich znajomych do momentu, w którym zaczęli rozważać skrajne rozwiązania. To, co początkowo wyglądało jak zwykłe narzekanie, przerodziło się w poważny plan. Samantha zaczęła omawiać szczegóły. Chciała, aby Ernie zniknął, a ona mogłaby wreszcie żyć bez niego, przejąć pełną kontrolę nad swoim życiem i dziećmi. A jej nowi znajomi, zwłaszcza Jose, nie tylko nie odradzali jej tego, ale zaczęli aktywnie planować, jak to zrobić. Przygotowania trwały kilka tygodni. Samantha grała rolę ofiary, a Jose wybawcy. W końcu nadszedł dzień, w którym planowali wcielić swój plan w życie. Noc z 19 na 20 lutego 2015 roku. Była to noc, która na zawsze zmieniła losy zarówno Samanthy, jak i Erniego. Grupa znajomych, w tym Jose, pojawiła się w domu pary. Ernie, niczego się nie spodziewając, został brutalnie zaatakowany. Był kompletnie zaskoczony. W swoim własnym domu, w którym czuł się bezpiecznie, nagle musiał walczyć o życie. Napastnicy rzucili się na niego i zaczęli go bić. Ernie bronił się jak mógł, ale przewaga liczebna była zbyt duża. Cała scena rozgrywała się na oczach Samanthy, która zamiast go ratować, brała w tym czynny udział, motywując resztę i upewniając się, że plan idzie zgodnie z ustaleniami. W końcu Ernie został obezwładniony, związany i wyniesiony z domu. Napastnicy wsadzili go do samochodu i wywieźli. Samantha została w domu, a jej znajomi zabrali Erniego w odludne miejsce. Cała sytuacja trwała godzinami, a w tym czasie Ernie musiał zdawać sobie sprawę, że to, co się dzieje, nie skończy się dobrze. W końcu doszło do tego, czego Samantha pragnęła od dawna. Ernie został zabity, a jego ciało porzucone. To był dramatyczny i brutalny koniec człowieka, który całe życie starał się dbać o swoją rodzinę, pracował na utrzymanie domu i wychowanie dzieci. Przed śmiercią Ernie błagał, żeby nie krzywdzili jego żony i dzieci. To pokazuje, jaką był osobą. Po wszystkim Samantha próbowała zachowywać się tak, jakby nic się nie stało. Odgrywała rolę zrozpaczonej kobiety, która nagle straciła partnera. Jednak w tym, co mówiła i w jej zachowaniu, były luki i nieścisłości. Policja szybko zaczęła podejrzewać, że coś jest nie tak. Gdy funkcjonariusze zagłębili się w szczegóły, natrafili na rozmowy Samanthy, Jose i innych. Wszystko zaczęło się układać w logiczną całość. Jej manipulacje, plany i wreszcie tragiczna noc. W końcu cała grupa została zatrzymana, a na jaw wyszły wszystkie szczegóły morderstwa.
W trakcie procesu Samantha próbowała kreować się na niewinną osobę, która niczego nie chciała. Jednak ilość dowodów, nagrania, wiadomości, zeznania była przytłaczająca. Ława przysięgłych nie miała wątpliwości, że to ona była inicjatorką całego planu. Dzieci Samanthy i Erniego zostały pozbawione obojga rodziców. Ojca straciły bezpowrotnie, a matka resztę życia spędzi za kratami. To, co dla Samanthy miało być początkiem nowego życia, bardzo szybko okazało się początkiem jej końca. Początkowo próbowała utrzymać wersję, że nie wiedziała nic o planach Josego i reszty. Ale śledczy mieli w rękach twarde dowody, wiadomości z jej telefonu i komputera, w których wprost pisała, że Ernie musi zniknąć. Nie tylko wiedziała, ale też kierowała całą operacją. Śledczy odczytali wszystkie jej rozmowy, zarówno SMS-y, jak i wiadomości na Facebooku. Samantha wprost instruowała, kiedy i jak ma zostać przeprowadzony atak. Na dodatek okazało się, że od dłuższego czasu fantazjowała o życiu po Ernim. Mówiła znajomym, że będzie wreszcie wolna i że jej życie zacznie się na nowo. Dla prokuratora było to jasne. To nie Jose ani pozostali byli mózgiem całej zbrodni. To Samantha pociągała za wszystkie sznurki. Proces Samanthy przyciągnął uwagę lokalnych mediów. Młoda kobieta, matka piątki dzieci, która publicznie w internecie pokazywała się jako ofiara trudnego życia. Okazała się jednak manipulatorką i inicjatorką brutalnego morderstwa. Podczas przesłuchań próbowała wzbudzać litość. Opowiadała o tym, jak ciężkie miała życie, jak samotna się czuła, jak bardzo chciała być kochana. Ale dla ławy przysięgłych było to niewystarczające. Dowody były zbyt mocne. Ostatecznie Samantha Wohlford została uznana za winną zlecenia i współudziału w morderstwie swojego partnera Ernesta Ibarry. Wyrok był jednoznaczny, dożywocie, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia warunkowego. Jej współpracownicy również usłyszeli wysokie wyroki. Jose i reszta spędzą dziesiątki lat w więzieniu. Największą tragedią tej historii jest jednak los dzieci. Piątka małych istnień została pozbawiona nie tylko ojca, który oddałby za nie życie, ale też matki, która z powodu swojego egoizmu i chorobliwej zazdrości już nigdy nie zobaczy ich poza murami więzienia. Rodzina Erniego, która od początku wspierała wnuki, przejęła nad nimi opiekę, starając się stworzyć im jak najbardziej normalne życie, mimo ich ogromnej traumy. Do dziś sprawa Samanthy Wohlford jest omawiana jako przykład tego, jak toksyczna manipulacja i obsesja mogą doprowadzić do tragedii. Z pozoru zwyczajna kobieta, aktywna w mediach społecznościowych, przedstawiająca się jako ofiara. W rzeczywistości była architektem śmierci człowieka, który chciał dla niej i dla jej dzieci jak najlepiej. Pora już zakończyć autopsję. Ale nie martwcie się, w naszym prosektorium martwi zawsze mają coś do powiedzenia. Kolejne zbrodnie już czekają. Zapraszam do kolejnej wizyty, zasubskrybowania kanału i dyskusji w komentarzach.